Aha, może...
Dodatkowe chyba, czy nie?
To dawaj koszmarną kryptę farmimy teraz, jedną.
Ale nie, bo to już przeszliśmy, mi się wydaje, wiesz?
O. Nie, przeszliśmy creeperowe lasy teraz.
A to nie była ta jaskinia, w której byliśmy?
Nie, ale słuchaj, bo, bo jak creeperowe lasy przejdziemy na trzy, ty, bo teraz możemy nagle na pięć wziąć w ogóle
Nie.
No i na poziom trudności lepsze itemy dropią.
następną misję.
Pewnie.
Ta, że zwiększa się poziom trudności, moc wyposażenia. A to...
No a teraz to możemy wziąć jakąkolwiek. No to idziemy kryptę. Na piątym? W takim razie, na najtrudniejszym jaki możemy.
No, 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 no.
Najtrudniejszym, jak ja już mam legendarne E Q,
Dobra, a ja idę siusiu teraz.
Dobra.
to ja idę zajarać.
Nie!
Jak to?
Nie mamy pięciu minut. Ja idę w dwadzieścia sekund.
No minutę!
No to jaraj szybko, trzy buchy bierzesz.
Kurwa. Dobra.
Możesz przestać machać, kurwa? Czy ty musisz zawsze coś pajacować?
No i tak czekamy, kurwa.
No ale musisz pajacować, musisz, nie?
No muszę czymś ręce zająć, kurwa, no.
No to nie możesz sobie kurwa chodzić lewym, a nie machać obok mi ucha, kurwa, że widzowie słyszeli twoje sztyleciki? Przez dziesięć minut?
To idę sobie tam pomachać, kurwa.
Dziękuję ci bardzo. I tak słychać. Wypierdalaj dalej. No nie bij tego, bo jeszcze głośniej jest.
No, a wkurwiłeś mnie.
Dobra, wyrzucam cię z lobby. Jak wyrzucić tego noba?
No ja pierdolę, kurwa, ile on...
Nie mogę nawet wrócić, czaisz to?
<laughs>
No co to kurwa jest? No jak wpr- No co jest?
Rozpocz.
Zacięło mi się.
Nie mogę na...
No weź escape.
Nie mogę na dołączyć, to cię wyjebało.
No.
O fuj.
Ja kilo biję na prosto tylko.
Ale... Ale chujowe sztylety, pa co ja mogę.
Masz haki pirata.
No i ten, i jeszcze one podpalają.
Zajebiście. A konia walą też same?
Pokczam.
Hmm, o proste, że tak, one wszystko robią, są najlepsze.
<laughs>
<laughs> O, zajebiście.
Trochę boli, jak się wali hakami, ale... Bo ja go nie biję. <laughs>
Uwaga, creeper.
Nie mogę.
Ups.
O kurwa.
Dobra.
Podniosę cię.
Zajebiście. Jabczan.
One-shotuję.
Defujcie mnie, kurwa, no.
No bo jestem asasinem, gdzie jest tank?
One-shotuję jak coś.
No trzeba kajtować creepera. No możecie go kurwa kajtować?
No nie wiem, możesz kurwa go kajtować, a nie raszować pod niego.
No bo...
No ale to ty go kurwa zraszowałeś. To czemu ja zraszowałem niby, a ty padłeś, a ja nie?
Bo to ja go zraszował, kurwa.
No bo jakby go wszyscy zraszowali, to by padł, to znaczy, że Luki nobasem jest.
Dobra, młodziutki, bo ja podnoszę chłopa. Ja pierdolę. No nie mogę, kurwa, no.
Kolejny pięć idzie.
No nie mogę, kurwa.
<laughs> No creepery są nieco giga broken. Dobra, ja go podnoszę, broń mnie, młodziutki.
Dobra.
Dobra, dzięki.
Spoko, podnieś.
Ja pierdolę, ale że nas w chwilę rozjebali. One się tu respią jeszcze te moby.
Trzymaj się, trzymaj się.
Czemu?
Byle do poty.
<laughs> Byle do pot. Nie no, już padnij jabłko. Ty chyba nie damy rady.
Nie!
Nie no, ja już nie, nie mam życia znowu. Dobra, panowie, chyba nie możemy na piątce robić tego.
Możemy, możemy.
<laughs> Nie możemy, jabczan.
Możemy. Ja tutaj walczę, Soro Boro na dziesięciu. Kurwa.
Dobra, resetuję tę kamerkę, może to coś da.
No. Tam się coś błyszczy na mapie.
Ten poziom jest na dwudziesty drugi poziom, a wy jako drużyna macie dziesiąty. Dobra, co ty pierdolisz?
No, jesteśmy koksami, a ja mam legendarne sztylety i podpalam wszystkich.
No i dajemy rady.
Creeper, creeper, creeper.
Dobra, jest. Dobra, idźmy w dół na razie.
A tu jest boss jak chuj.
Dźwignia jakaś.
O kurwa, co ja
No,
No to
kliknąłem?
o kurwa.
zrobiłeś.
O kurwa, kliknąłem coś.
A póki co jest git.
A nie, to są jakieś zwykłe moby jebane.
No ale to one będą pewnie więcej będzie ich.
No tak.
Dajcie mi te strzały. No kurwa, no musiałeś, no! To jabczan debil na sto procent.
Czemu zawsze na mnie idzie?
Jeszcze się wyjebał. No, no bo kurwa widziałem, jak raszujesz po te strzały, no. Mówię ci, że mam kurwa siedem, no to musiałeś zajebać. Idź sobie z tych swoich kurwa sztylecików i nie bierz mi tych strzałów, no.
<laughs> Ale ja po prostu klikam wszędzie i to jest taki instynkt asesina.
Jeszcze powiedziałem nawet, jak wypadły. <laughs> Nie no. O kurwa. Coś mi wyjebało.
Dobra.
Podnoś szybko. Zanim się zrespią następne.
Pomóż mi!
Podnieś chociaż jednego.
Podnieś od razu młody, albo luki.
No stuna dostałem na wejściu.
Dobra, ja podnoszę.
Dobra.
Mam low, mam low, mam low, mam low, mam low, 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 low.
Tak, kajtujmy do dołu, do dołu, do dołu, do dołu.
O, ciężka.
Koniec.
No to nie, to nie mogę tak odpuścić.
To jest lepsze, podpalanie czy stunowanie?
No musiałeś podjebać!
Co?
No znowu zajebałeś mi sprzed nosa, kurwa, strzały, no!
Nie, no teraz nawet nie widziałem ich.
Czekaj na potem może młodziutki, co?
No czekam, czekam.
Zresztą jak się wy... O kurwa, my bad. <laughs> Zdaszowałem do przodu.
Nie żyję.
<laughs> Nie,
Nie no.
Nie no, kurwa! Próbowałem młodziutkiego podnieść. Nie mając H P i mnie creeper dojebał.
I co, od nowa będziemy to robić?
Mam nadzieję, że tam się zapisał goldzik i tak dalej.
No jest, jest goldzik.
No jest, no chuj z tym.
Dobra, dawaj, kowal da lepszą zbroję. Dobra, jednak nie, chyba że teraz. O kurwa! dwadzieścia! Jaka moc! Pełna moc!
Kamerkę ci wyjebało.
No kurwa, znowu? Pierdolę tę zasraną kamerkę, no.
Ale skupiony siedzi.
<laughs>
Ty, moc drużyna wzrosła do czternastu, to co, koszmarna krypta na piątkę?
No, no, no.
No, no, no.
No to wpierdalamy się. Ja pierdolę, widzicie tą kuszę, widzowie? Dawajcie mi kurwa wszystkie strzały. Patrzcie, co robi moja kuszka.
<laughs>
O kurwa.
Dobra, gdzie po... Kurwa mać!
Ty, zostaliśmy we czwórkę z jednego creepera.
No.
Dobra, Sky tu jeden mob, a drugi podnoś, bo to jest chuj.
No to jest ten ulepszony chyba mobek.
No to są zaklęte.
Weź go. Dobra, ja go trzymam.
No pierdolę. Dobra, albo się ogarniecie, kurwa, albo nie gramy więcej, nie?
No. O pychu.
No, nie da się z tym grać.
Bo mnie pierdoli takie przegrywanie, kurwa.
<laughs> Kurwa, młodziutki.
O kurwa, złota skrzyneczka, nie no.
No to czekajcie.
Pasuje panią.
Podniesiesz?
<laughs> Nie wiem, jak można grać kurwa łucznikiem dla lamusów?
Bo co, bo się chciałem dobrze bawić, kurwa, po swojemu, to od razu źle, bo tobie nie pasuje, tak?
No, tylko pytam.
No o co chodzi, kurwa, z tą zjebaną
Czym?
zabawą na czacie?
Aha, sypnąłem tu i dostałem bombę.
Gównem jesteś.
No ale ja ty... <laughs> Ty jebany.
Jest ile creeperów jest.
To wędzę, bo to noba mamy łucznika.
No ja mam kuszę z pełną mocą, rozumiesz? Pełnia mocy jest.
Tylko ona nawet złota nie jest.
Ja pierdolę, mam ci i wcisnąć, chcesz zobaczyć, kurwa? Jeszcze sobie konia walić do tej kuszy możesz. Patrz, popatrz, popatrz na tę moc.
Dobra, kurwa.
I trzy w przebitkę dodane.
<laughs> Zielona kusza.
Zielona kusza, nie wiem.
No, nieźle tu cel masz.
No dalej jeszcze, no naprawdę musisz tak gadać, jak można otworzyć minimapę i widzisz, że jest.
<laughs> No co? No ale gdzie masz tu przejście?
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, to trzeba naokoło?
<laughs> No. No, a się mądrzysz.
Nie, no przecież tu jest żółty. Ja to jak ja tylko strzelam, to nie bierzcie strzału już, dobra?
Ale ja nie podnoszę żadnej strzały, kurwa.
Dobra, ale jakbyś podnosił, to nie podnoś.
Kurwa, nie podnoszę.
No, chodźcie do przodu, po co bijecie.
No nie mam strzału już. No i były strzały, ktoś zajebał oczywiście.
Ja nie wziąłem, więc...
Ile masz strzał, Luki?
To sześć.
Ta, sto sześć, kurwa. To młody zajebał.
Ja mam osiemnaście.
O, o, o!
Dajcie szota, widzowie, zaraz się dowiemy, kto wyjebał strzały. Róbcie szota.
Równo ekspano.
Ja pierdolę, no nie mogę. No róbcie szota, kurwa, rób szota ze strzał. Ktoś zajebał strzały i się nie chce przyznać. Ja tego nie przepuszczę.
Rzucaj młodziutki ten, ten. Zdrowie.
Dzięki. Ale po czemu?
No to se... Jezus, ale to nic nie zmieni.
Klikam. Widzowie, widzieliście to, dzięki mnie.
Na rozbudzenie muszę sobie przypierdolić.
O, ktoś tutaj rozjebał liczbę zadanych obrażeń, widzowie. To...
Pierwszą gierkę.
A Luki Steve to najwięcej, kurwa, ten.
Ja najwięcej przedmiotów wykorzystałem.
Dystansu pokonał.
Czyli ja najwięcej wykorzystuję mechanik gry, bo jestem najbardziej skillowy.
Największy damage dealt, kurwa, carry jak zwykle.
Dobra, dawaj.
Co?
Skrzynkę.
Pokonany dystans w blokach Luki Steve, bo ja najwi- najwięcej sekrecików mam.
Ja dostałem wędkę dwa cztery level.
Mhm, mhm.
Ale gówno, jakąś kość dostałem.
Buty szybkości, kurwa!
O?
Nową misję dostaliśmy. Dobra, zrobiliśmy kryptę. To idźmy może od... Od błotnistych bagn, co? Dobra, błotniste bagna.
Na pewno można.
No przestań, kurwa, musisz pajacować. Dziękuję.
<laughs> Albo to ci pokazuje to.
Fabuła.
Uwaga.
No, proszę, kurwa. Wiedźmy z błotnistych bagien skaziły krainę swoimi wywarami. Nie możemy pozwolić, żeby arcyzłosadnik położył łapska na tych miksturach. Z pewnością użyłby ich do niecnych celów. No, K S.
Dawaj te szmaty.
Na najtrudniejszym?
No.
No.
Dobra.
A coven of wicked witches live at the heart of the sinister swamp.
O, filmik jest.
They conjure up all manner of brews to empower the Arch-Illager and his ever-growing army. If you don't find and defeat those witches, the Illagers will be unstoppable. But tread carefully. The swamp is home to many horrors.
Poradzimy sobie, chłopaki. Nie przejmujcie się.
No.
Ona tak tylko straszy, kurwa.
Sorry.
Dobra.
Dobra, raszujemy szybko.
Nie no, spokojnie.
Dobra, podpierdam.
Wszystkie strzały dla mnie.
A kto podjebał wcześniej te strzały w końcu?
No, szot.
Nie wiem, a zrobił ktoś shota?
No widziałem, wysłali.
No to wyślijcie jeszcze raz. Trzeba zrobić analizę. No kurwa kto? No jabczan podpierdolił.
<laughs> No na pewno.
No przecież to wid...
Jeszcze ewidentny fotomontaż.
No zobacz, kurwa. No zobacz, dwadzieścia dziewięć strzał masz i nagle masz sześćdziesiąt dziewięć, bo podpierdoliłeś. Nie, nawet się nie da oszukać.
No ja nawet...
dwadzieścia dziewięć strzał jest.
I podpierdala, sześćdziesiąt dziewięć.
No.
Gruby wpierdolił strzały.
<laughs> Zjadłem strzały i byłem głodny, a coś gadają.
No. Ej, dobra, wiecie co? Czekajcie, ja sobie zmienię hotkeje. Nie no, się przyzwyczaiłem do jeden, dwa, trzy. Nie no,
Nie no
A, coś mi
muszę
kurwa.
wyjebało.
zmienić, kurwa.
Młodziutki Boże.
Jak polegliście, skurwysyny?
A pomożecie coś?
Dobra, pomożecie?
Ja to padam.
Kamerka jak coś.
No kurwa, kamerka, no! A co ja zrobię, że kamerka? Nie wiem czemu kamerka. Nie mam pojęcia. Kurwa, nie mam pojęcia. No mnie to jakaś dziwka miks... A, bo tu noc się zaczęła.
Bo się wyjebaliśmy.
No ale jak ja wam mogę pomóc?
Strak.
No srak właśnie, kurwa. Możecie nie raszować jak debile?
Siema, pomoże ktoś? Zeskocz tu na dół, Luki.
To zeskocz, kurwa.
No zeskocz.
A da się. No co zeskocz? Do pomocy, kurwa. Ja pierdolę, no taki noptim mam, kurwa.
Ty masz na optim? Co ja mam powiedzieć? Czemu raszujecie, kurwy, no? Trzy razy w ten sam sposób się wyjebaliście. Trzy razy, no ileż można? Jeszcze raz się wyjebie ta kamerka, to już się wyłączam na zawsze, pierdoli mnie to.
To jest niemożliwe.
No to chodźcie razem, a nie osobno.
No to kurwa, no.
No ale bo zobacz, kurwa, jak raszujesz, debilu jebany, no. Nikt się tam, kurwa, jeszcze nie pojawił, a ty już zapierdalasz. Osiem mobów tankujesz na ryju. Możemy zacząć chodzić razem.
<laughs> No i się pierwszy wyjebałeś.
No się wyjebałem, no przytankowałem skurwysyna creepera.
<laughs>
Byście wy nie musieli.
Ja mam lifesteala, nie? O.
Kamer...
No nie no, tylko nie było widać przecież nawet.
Kamerka ci się ścięła.
<laughs>
Ja pierdolę, no ostatnim hitkiem.
<laughs> Luki. Strzały tu są.
Gdzie są? To już ktoś zajebał pewnie.
No ja już podjęł.
<laughs> No ja pan sensor odpalił.
Nie miał szans.
Kurwa.
O, kolejny.
<laughs> No.
Znowu podjebał?
Ale ja nie rozumiem, jak ja to klikam.
Nie wiem. A nie możesz trzymać te kurwa, lewy guzik myszy możesz trzymać, rozumiesz?
Ale ja...
Nie musisz kurwa napierdalać co chwila.
No ale to, ale to jak chodzić?
No trzymać kurwa lewy zamiast napierdalać co chwilę.
Bo ja, przecież kurwa jak inaczej w Diablo grałeś?
No zawsze na padzie grałem.
Nie, co on pierdoli?
<laughs> Na, na, na sradzie kurwa.
No my musimy cofnąć stąd, tu nic nie ma już.
Co?
No.
No Diablo na padzie.
Do góry chodźcie.
Nie grałem na myszce.
Ja mam taki noptim kurwa.
Ty masz na optim kurwa?
Taki noptim, ale noptim.
To co ja mam powiedzieć?
<laughs>
<laughs>
No to jest giant, no.
Gdzieś to słyszałem.
<laughs>
Enderman mnie goni, no!
Jak kurwa Enderman? Enderman bez kitu.
Się tepa, skurwysyn.
A to boss jest.
To boss jest. Ja.
Nieźle.
O kurwa, podnieś mnie ktoś.
Zamknij pizdę, no.
O kurwa, no clean.
Ja świnie gonię, w pizdę mam tego bossa.
Ale no clean.
No idziemy po świnie, kurwę.
Gdzie ten Enderman?
No Japczanie jest.
To powalę.
No musiałeś to rzucić we mnie, kurwa.
<laughs> No musiałeś na tym stać, kurwa.
We mnie też.
No tak, bo rzuciłeś to we mnie, ja już dasza nie miałem.
No P jest, skurwysyn.
No P jest skurwysyn.
Dzięki.
Ja bra...
Kurwa, jak miał strzały, to mógł go bijać po te sto dwadzieścia.
No, ja mam brak strzał, kurwa. No to ja może ty se postrzelasz, kurwa.
Może ty se postrzelasz, kurwa, jabczan, masz sześćdziesiąt, baranie.
<laughs>
Ja ich nie używam, bo zaraz by się mówi, że
<laughs>
ukradłem.
Ja pierdolę.
A co zrobiłeś, kurwa, jak nie ukradłeś?
No kurwa, no leżą! Jezus Maria, czemu ja zawsze muszę być pierwszy na miejscu zdarzenia?
<laughs> No bo kurwa, jak ty widzisz skrzyneczkę, to ci oczy świecą, kurwa.
<laughs> No ale kurwa, no klikasz sobie, żeby sobie pozbierać i, i zaraz ten, ten, strzały.
Ale muza jest wykurwista.
Jak idę ostatni do skrzyneczki, to nic nie ma.
Dobra, ja mam takie low, że to się zesram zaraz.
Ale podpalajcie.
Jego nie można schwytać na wędkę, nie?
Nie.
O, dojazd dopiero. Ale gówno.
No co on, kurwa? I... Nie no, tylko klejnoty
Co?
O kurwa!
popuścił. Zamknij pizdę.
Aha, ale szata!
Nie szata zdobi człowieka.
<laughs>
No to ciekawe, co mnie zdobi. Nic mnie nie zdobi.
Co to za strzały leżą?
Gdzie?
No już podniosłeś.
A. Podniosłem?
Podniosłeś.
Ja mam dwadzieścia strzał. W końcu.
<laughs>
Mogę postrzelać. Dobrze, jabczan nie żył akurat.
<laughs>
Uratowane zostały strzały.
Specjalnie się wyjebałem, żeby nie kusiło.
Musimy się cofać.
Mm.
Dobra, wypierdalam tę kamerkę, na razie
O kurwa, skrzynka!
Ja nie podchodzę, wy wyciąg...
wyłączam ją. Jebać tę kamerę dla frajerów. Soczysty gameplay. Naparzanka, rozwałka, jak kiedyś Rocky Royo.
Tak myślałem, że to powiesz.
Mordor, kurwy.
<laughs> Tarcza, szmata, lecimy z kurwami. Jebać kapusi. Trzeba będzie na górę wejść potem. Poczekaj, Luki, na nas, co? Byczku. A idziemy na górę?
Ale tu są, tu są dwie drogi przecież.
Nie są dwie drogi.
Są dwie drogi.
Nie są dwie drogi, jedna jest droga.
Znaczy, no i poszliście, kurwa, w złą drogę.
No bo w sekret poszliśmy.
Tu jest sekret, gdzie ja jestem.
Nie, tam gdzie ty jesteś jest kurwa cel misji.
No i ja mam Endermana, kurwa.
No bo tam jest cel misji.
No i ja spierdalam.
No i się popisałeś.
Ja pierdolę.
No to co robimy?
No czekaj, no idę z tym głąbem, kurwa. A on już idzie do nas.
No ja już uciekłem.
<laughs> Nie mogę, no nie mogę.
No czekaj na wszystkich.
Ale że nie mogę, nie, że kameraman nie otworzył skrzynki.
Ale że kameraman kamera nie działa. <laughs>
<laughs>
Ha, ha, ha.
No co, dobre.
No taka gra słów, no.
Dobre. Dobra, ja go raszuję, bo to jest chuj przecież, kurwa.
A, a. Dołem czy górą, Luki?
A, okej. Okay. <laughs>
<laughs> Myślę, że wszyscy kurwa dobrą ścieżkę od razu.
Ja pierdolę, co mnie tak przestraszył?
Bo on jest straszny.
Ja pierdolę, co to tyle mobów?
Ej, tu jest jakiś ogień, tu elitki są jeszcze oprócz tego. O kurwa.
Ła!
No to koniec chyba.
Dobra, G G.
A to jest ostatnie życie nasze?
No.
No.
To cofajcie, cofajcie, kajtujcie ile się da. Lurujemy, lurujemy pojedynczo, bo to ostatnie życie.
Ja mam low, mam low, mam low.
Dobra, wyjebałem.
No nie, kurwa!
Cofka, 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 cofka. Cofnij, Luki, cofnij. Czemu mnie ta kurwę goni?
No idę ich.
No spierdalaj!
No i... Chcę ich podnieść.
No ale goni mnie ten śmieć, no. Michael Jordan.
Trzymaj go.
Dobra, już, o kurwa.
Dobra, podnieś go, jabczan.
<laughs> Nie no, Japczana.
No nie wiem, klikałem. No podnieś go, jabczan.
No spierdalaj.
Czemu ty bijesz elitkę, a go nie podnosisz? Ja nie mogę, kurwa. Zaraz dostaniemy damage od kruka.
No nie mogę go podnieść.
Dobra, ja go spróbuję podnieść.
Ja trzymam
Dobra, ja go podnoszę.
Dobra, ja go nie mogę podnieść.
Endermana.
Dobra, żyję.
Ja go podnoszę, kurwa. Ja nie wiem, taki noptim mam, kurwa.
Cofka, kurwa! Do Strapczana.
Wykajtujcie Endermana tu, do mnie.
No i się wyjebałem, kurwa, w jakiś
No czemu się wyjebałeś, kurwa? Miałeś cofnąć.
Ja pierdolę, no dwóch chłopa podniesłem, kurwa.
Ostatnie życie, ostatnie życie, cofka.
Trzeba go podnieść.
No jedna, jedna elitka jest.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Jedna elitka jest przy mnie tylko. Nie, nie zwracaj na niego uwagi.
Pierdalaj Japczan stąd.
O kurwa.
<laughs>
Wyjebałeś się. No to co?
Podniesiecie, chłopaki?
<laughs> Japczan podniesiesz?
Aha, to ja zostałem tylko. Dobra.
Podnieś młodziutkiego jakoś. Dobra, podnoś, podnoś, na raz, kurwa, próbuj. Klikaj je od razu, ten co się wyleczy.
No ej, podnieś go!
A młodziutki gdzie?
Czemu mnie nie uleczyłeś, Luki?
Jakub, Saj! Kurwa!
To ja po młodziutkiego idę.
Ej, czemu po młodziutkiego, a nie po mnie?
A czemu?
Przecież on stał obok, a ja miałem wszystkie moby na sobie, ale strollowałeś to, kasztanie.
No nie, no Luki strollował, nie, nie wiem o co chodzi.
No, ale strollowałeś to.
No dobrze, jest na kogo odpowiedzialność rzucić, jest?
<laughs>
W najbliższym czasie.
Trzy razy się wyjebaliście raszując, kurwa. Trzy razy straciliśmy przez was trzy życia.
No, no.
A później Luki, kurwa, zamiast mnie podnosić, to idzie młodziutkiego szukać, jak ja przetankuję.
No ale ty awczyłeś na początku.
Ale to awczyłem, ale to awczyłem!
<laughs> No, no tak było.
Jak już byłem w grze, to się trzy razy wyjebaliście, bo poszliście do przodu wszyscy.
Patrzyłeś, kurwa, taka prawda.
Nie no, awczyłeś i zmieniałeś ustawienia, jak my walczyliśmy.
Ja pierdolę, walczyliście, kurwa.
No, to wystartujesz może, kurwa?
Dobra, jak nie zrobimy tego za pierwszym razem, to przysięgam, że... Że chuj mnie strzeli.
Wystarczy, że będziesz oddawał mi strzały, to będzie S.
Dobra, wystarczy, się nie będziesz odzywał, jabczan.
Dobra, to już.
<laughs>
<laughs> No ale mam dwadzieścia dziewięć poziomowy złoty łuk, złoty łuk, nie masz szans na takie coś.
Ile bijesz?
W kurwę.
Dobra, pomijaj to.
No to test hita wal.
No to trzy razy więcej od ciebie.
No wal test hita.
No trzy razy więcej od ciebie.
To pato, kurwa. Ja pierdol, ty masz machine guna, kurwa, a nie łuk.
No ale... No...
Oszukałeś mnie.
I co? Ja...
Zostaw to na potem może.
No ja zostawię na potem, pobiję tym. <laughs> Machine guna.
Dobra, ja raszuję, bo to nie ma co.
Dobra.
<laughs>
Ta, raszuj, kurwa, luki na pełnej. Wjeżdżamy w cel misji od razu. Dawajcie za celem, za żółtym tym lecimy.
<laughs> Dobra.
Ty, bo młodziutki się wyjebał.
Creeper z przyczajki wyjebał.
Dobra, ja machine guna odpalam.
<laughs> Co robi chłop?
Ale szkoda strzał trochę. Coś czuję, że na bossie się bardziej przyda.
A gdzie jest Luki? Możesz do nas stepować, debilu?
Co gdzie? No, no idę, idę już, no.
Nie pomożecie?
Ale tepuj nie idź.
No jak mam tepować?
Dobra, przeraszuję te kurwy, czekaj.
Jak moby mam, kurwa.
To dużo wiedźmy są obok, to nie wiem, czy żaden. <laughs>
S?
Nie udało się?
O kurwa.
Niestety.
Dobra, ja raszuję te kurwy.
Dacie radę i tak. <laughs>
Dobra, ja raszuję ten cel.
Nie, już nas ten bije. Nie, a wy już się wyjebaliście, nie?
Dobra, możecie przestać trollować?
Dobra, piąte.
Dobra, ja mógł dwadzieścia pięć, oddajesz mi strzały.
dwadzieścia pięć! Ja mam dwadzieścia siedem machine guna, kurwa, złotego, gościu.
dwadzieścia osiem, kurwa.
Nie, pokaż. dwadzieścia pięć, jakiś łuczek.
dwadzieścia dziewięć.
No nie graj łucznikiem.
Gram łucznikiem.
Widzowie, widzowie chcą zobaczyć, jak grasz paladynem.
Nie graj łucznikiem, bo ja chcę zagrać łucznikiem. Machine guna mam.
No proste, że tak.
Patrzcie, kurwa, jakie oro. Dobra, młodziutki raszuje. <laughs>
<laughs> Raszujemy tego? W sensie tą fujarę?
Podnieś.
Ale petarda.
I po co raszujesz?
No. A to jest worth takie wypierdalanie się.
No i po chuj zraszowałem.
No zobacz, ja mam od razu petardę i pota. Dobra, robimy tak, ja tankuję, wy podnosicie mnie.
To cofka, jaka cofka? Bijemy.
Dobra, ja się idę wyjebać, podniesiecie mnie, nie?
Nie.
Ja nikogo nie podniosę.
Bardzo.
No cio, bo cię podniosę, kurwa, w takich mobach. Nie wiem, ty strollowałeś teraz, kurwa.
Młodziutki podniesiesz?
<laughs> Już podnoszę.
Ja podnoszę Lukiego już.
<laughs>
Nie, czekaj, młodziutkiego. No Luki, nie troluj, marnujesz czas takim z czymś.
Dobra, leć do mnie, podnieś.
Jak ktoś pierwszy kliknie, to nie podnoś teraz.
No nie wiem, no ten to strollował, kurwa, no.
Ta, ten to strollował. Już chyba myślisz, że jak będziesz na mnie zwalał, to wszyscy zapomnią, jak strollowałeś cały ostatni poziom, kurwo?
<laughs> Ale ja nie strollowałem poprzedniego.
Trzy życia przez ciebie straciliśmy i grę przegraliśmy.
No było się nie wypierdalać, kurwa.
Ale tam trzeba pójść, bo inaczej nas noc dojedzie.
Dobra, strollował.
No to, strollowo. Nie no, wy jesteście beznadziejni.
No nie.
Dobra, kurwa, ja się wpierdalam na desant.
No, fajny kruczek, kurwa.
Dobra, ale z jednym życiem damy radę, tylko teraz już tryhard.
No ale po co ty się wypierdalasz?
Ale po co?
Dobra, podnieście mnie, dwadzieścia slime'ów obok mnie.
<laughs> Ale te slajmy nic nie biją przecież.
Bio, bio.
No biją w chuj.
Nie, slajmy nie.
<clears throat> Tylko on jakoś dziwnie.
Dobra, ktoś podniósł pęk strzał, kurwa.
Mam nadzieję, że to ja, bo ja jestem Terry. O, tak, to ja. Nawet nie <laughs> zauważyłem. Znowu.
Ty zajebałem za siedemset czternaście, albo mi się wydawało.
<laughs> Chyba za siedem i czternaście, kurwa. Po... <laughs>
Nie no, siedemset czternaście, przysięgam.
czternaście, no to trochę kur...
Dobra.
Podnoszę.
Podnoszę, dobra, to ty podnoś.
Dojazd. Szybko dojazd. Jezu, jak łatwo.
No, kaziki nowy.
No dajcie mi się wyjebać teraz.
Uwaga! Uwaga!
No zabij go, kurwa, nie uwaga, krzyczysz, no. Za dwa
A
Skąd miał być
hity.
możesz nie krzyczeć na Japczana?
kurwa zabić?
Ty, tu coś jest, pa, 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 elitki!
Ty!
O kurwa, jakieś giga elitki!
Ja pierdolę.
Duży slim!
Dobra, dobra, to... Full odpał w nich.
Szlam! Dobra, ale niech Luki przyjdzie, przyjdź Luki.
Ja w nie...
No idę, idę.
Dobra, petardy na fulla.
Dobra, już, już, jedziemy z kurwami.
Zatankuję je.
Dobra, ja tankuję.
On ma dwieście strzał, jabczan. Ja pierdolę, ale depsik.
To ty.
Ale pali.
Tylko żebyśmy kurwa
Ale mnie
Ale pali,
ja...
wyjebało.
ale pali, dobra jest, petardy macie?
Nie.
To Polek.
No kto? Ja. <laughs>
Ja podnoszę, podnoszę, broń mnie, broń mnie, broń mnie.
Dawaj, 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 no.
Podniosłem, podnieś mnie też od razu.
Dobra, podnieś mnie też.
A, no podnoś Luki, kurwa, konia nie wal, no.
Ja mam zero H P, zaraz mam potę.
No slajma na tobie stoi, kurwa.
<laughs> Dobra, ale zdążysz, no.
No kliknij na mnie, bo się zblokowały.
Zbugowały się. No, jabczan je odblokował.
No nie mogę, kurwa.
Ja pierdolę, ty jesteś chujowy, no.
Zraszuj, teraz jabczan tankuje.
Ale ja nie miałem nic H P, no.
Ale no musi trollować ten skurwysyn, no. Ostatnia szansa, no. No tu skrzynka.
O, skrzyneczka.
Ulala.
Pewnie jakaś O P.
Ło, ale gówno.
<laughs> A jakieś...
Idą.
Damy radę, damy radę.
No, nikogo tu nie ma, podnieś.
Wychodzę stąd, o kurwa.
Dobra, spamuj, kurwa, stoi, stoi. Ja pierdolę, naprawdę na końcu misji już dupy daliśmy.
Odsuń znajomego, odsuń!
Nie, ocuć znajomego.
<laughs>
Dobra.
Ja pierdolę, nigdy tego nie zrobimy, kurwa.
No nic, no może kowal itemy lepsze da, chodź.
Nie no, jaki trolling jebany. Gdy miałem trzy lata, do łóżka wszedł mi tata. Nim skapnąłem się we mnie, już była jego armata. Krzyknąłem głośno, au. Krzywił minę, bo chyba poszukał, więc poszliśmy w ślinę. Gdy miałem cztery lata, siły mi zwieracze. Miałem taką srakę, jakbym wypierdolił acze.
Mam nadzieję, że wam się podobało.